Siema widzowie, z tej strony Piter, a w dzisiejszym odcinku będziemy uszczęśliwiać małych twórców na anarchii, a dokładniej małych streamerów, którzy mają 0, 5, 10 widzów, tacy, którzy, wiecie, dopiero zaczynają, troszkę ich potrolujemy,
Nie no, ktoś troluje, lawy tutaj nie było, nie?
uszczęśliwimy.
Ja cały czas się jąkam, ja nie wiem, co tu się dzieje.
I właśnie teraz zobaczyłem pierwszą transmisję gościa, który ma dwie osoby na live'ie, więc przejdźmy do niej. I mamy tu pierwszego streamera o niku MatixYea, 73 suby, z jednym koleżką pisze i kolega, no co, kopie sobie, 11 godzin gry ma. I powiem wam szczerze, że chciałem już taki filmik nagrać od dawna, tylko nie mogłem trafić w godzinę, gdzie mali streamerzy sobie coś tam streamują. Ej, gościu ma givipa nawet! Dobra, kolega jest teraz cicho, nie odzywa się, enchantuje sobie seta. Ma tutaj donata, więc damy donajcika Jasio 228. Damy dwie dychy damy na początek. I gdy już chciałem wysłać donata, okazało się, że PayPal tylko? O shit. Problem polegał na tym, że nie pamiętałem pasów do PayPala i musiałem zresetować swoje hasło, aby móc mu dać donata. Ale finalnie po kilku minutach udało się. Dobra, dajemy donajcika za 20 zł. Udało się wszystko skonfigurować i zobaczymy. O, jest!
Stary, dzięki za donata. Nie, gram pierwszy dzień na Anarchii.
Pierwszy dzień.
To mój pierwszy donate w historii.
Pierwszy donate! W historii!
Dziękuję bardzo.
Dobra, daję tu creepera.
20 ziko dostałem, to będzie trzeba kluczyk za to kupić jakiś, bo co? Ale to może trochę później.
Generalnie tak, ucieszył się z donajcika, to był pierwszy jego donate w historii, więc fajnie, że mój. I zarabia sobie na anarchii. Powiedział, że może zainwestuje te dwie dychy, powiedzmy, że mu kupuje złote jajko. O, dobra, widzę na czacie, że nadało. Zaraz on dostanie. No, odbieraj prezent, proszę, odbierz go.
Złote jajko. Stary, dziękuję. Rozumiem, że to od Marcela, tak?
Nie! To nie od Marcela! To od Jasiu 228.
Możesz dać znać, czy to od ciebie, to sobie zapamiętam nick, że to jest dobra morda.
Najpierw niech otworzy, zobaczymy, co mu dropnie.
Let's go, let's fucking go.
Zmianki.
48 zaczarowań przedmiotu.
Ale słodziak, Boże. I to jest, ten gość jest dorosły, chyba.
Niekoniecznie oficjalne.
Spytam się go. Dobra, to jajeczko to ode mnie. Pozdro, ile masz lat tak w ogóle? Bratyszkę mu daję kolejną.
Koniecznie. Jasio! Siema, dzięki. 25 lat mam, Jasio, dzięki wielkie.
25 lat! On ma tyle, co ja prawie.
Te jajeczko to od.
A gościu na czacie pisze, co jest? Teraz porespię mu tutaj endermanów trochę. One są dosyć rzadkie i perły są dużo warte. Więc ziomek spojrzał na endermany i postanowił stąd zniknąć. Ej nie, poszedł gdzieś! A to wszystko dlatego, że na czacie ktoś mu napisał, że da mu donata, jak pójdzie na spawna. Wiem, co zrobię. Wezmę mu tu parę rud diamentu ukryję w jego bazie, żeby będzie miał takiego mindfucka trochę.
Patrzcie, dostał czek na 10 tysięcy od jakiegoś ziomeczka. Kurde, nie, on nie może być lepszy ode mnie.
Co tu robią te endermany? Co jest kurwa? Tutaj ktoś mnie troluje ewidentnie. O co tu chodzi? O co chodzi z tymi diaksami? Kto mi to wytłumaczy?
Ktoś cię troluje, mu piszą. O, gość jest w szoku.
O co tu chodzi? Kto mi to wytłumaczy?
Ale widać, że jest taki podjarany troszkę.
O co chodzi z tymi diaksami? Kto mi to wytłumaczy?
Ktoś mu pisze, że ktoś sobie robi jaja i chce cię zabić, ukryj się może.
Jakby chciał mnie zabić, już by to zrobił chyba.
Dokładnie. Jakby chciał cię zabić, to już by to zrobił.
Nie no, ktoś troluje, lawy tutaj nie było, nie? No admin jak nic tutaj jest.
Nie, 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 czekaj. Trzeba coś odwrócić uwagę, że to nie admin. Ktoś na niewidce pewnie mu pisze. I tak się składa, że tak będzie, kochani.
Lekko jestem obsrany, że zaraz zginę, a z jednej strony myślę, że to admin, nie?
Dobra, ja sobie wezmę Goda. Zacznę teraz koło niego kopać. Pokopałem trochę koło niego, jeszcze raz kopię. Ja i tak mam vanisha, więc...
Słyszałem dźwięk expa.
Nie, ktoś pisze! Piter pewnie troluje. W ogóle tego nie słyszał, że ktoś kopie. Ej, to jest niesamowite, ja byłem nad nim, dosłownie.
Piter, odezwij się, Piter.
Nie, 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 nie. Kopię nad nim. Kurde, dobra, teraz to widział. O Jezu, chyba przegiąłem pałę, nie?
No nie, no tu ktoś jest, stary.
Nie, no teraz, o Jezu, jak to źle wyglądało. Dobra, jeszcze się nie przyznaję. Nie, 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 nie.
Tu ktoś jest.
Nasz kolega zaczął rozkminiać z czatem, co tu się dokładnie wydarzyło.
No właśnie, nie było nigdzie partikli, nie? To właśnie dziwne. Też te bloki znikały, a na przykład nie było kilofu żadnego, nie? Że gościu trzyma.
Okej, dobra, no w sumie masz rację, nie było partikli. Dobra, ja zrobię, żeby były partikle. Zmienię tą tabliczkę, co tutaj mam. XD, znalazłem cię. Pobawimy się. Tak mu napiszę, że niby jest to jakiś niewidzialny.
Pobawimy się. Znalazłem cię, pobawimy się. <laughs> Haha. Ciekawe.
Ej, trochę chyba jest obsrany ziomek.
No to jest admin, no stary.
No jak admin?
Pytanie jest takie, czy ja na tym modzie do powtórek będę miał tam pokazane, co się działo. Zaraz to sprawdzimy.
Nie, on będzie replay modem odpalał, to wtedy będzie wiedział. No nie, no i sprawdza to, no nie, błagam, oby nie pokazało się na replay modzie, proszę. No i co tu zobaczysz, kolego, no? Co tu zobaczysz? Chyba nic tu nie zobaczysz, co? I po 5 minutach wnikliwego sprawdzania w końcu udało mu się coś dostrzec.
O, lawa widzicie? To nie może być gracz, to jest admin, nie?
Kurde, trochę się wydało. No nie wierzyłem, że znajdzie ten dowód, nie wierzyłem, że wejdzie w replay moda, żeby to sprawdzić, ale on ma 25 lat, on już myśli samodzielnie, tak? O nie, i będzie patrzył na tą tabliczkę cały czas i ona się zmieni. O no, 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 la policja, no, no, no. On mówi tylko do mnie jak coś, jedna osoba.
To jest admin.
No na szczęście nikt to nie widzi, więc nikt nie uwierzy w twoje dowody. Ha. Stwierdziłem, że to koniec zabawy i postanowiłem wbić się w niego jako niewidzialny zabójca. Więc przygotowałem sobie diamentowy secik Prot 4, anarchiczny mieczyk, trochę koksów i podstawowe przedmioty do klepy. Ale dodatkowo nadałem sobie weakness 20 i tylko 5 serc, abym na pewno go nie zabił. Chciałem, aby uwierzył, że ta walka jest prawdziwa i nie daje mu fory. Mimo tego, że nie będę mu prawie nic bił, bo mam weakness 20. Wjeżdżam w niego. Zobaczymy, co on będzie tam mówił sobie w tle.
Tutaj dziwiłem się, dlaczego on nie może mnie bić i po prostu zapomniałem wyłączyć Goda. Dobra, Goda miałem włączonego. Trochę lipa. Ja mu nic nie biję chyba, tak, patrzę na live, to mu nic nie bije. Dobra, jem sobie koksa.
To jednak był gracz.
To jednak był gracz! Uwierzył! Dobra, ja udaję, że tutaj uciekam. Udaję, że tu uciekam niby. A bo mu ogień chyba najwięcej damage'a zadaje ogólnie. Patrzcie, zniszczę mu to, zniszczę mu to. Patrzcie, żeby się wkurzył. Ej, dobra, przez przypadek, patrzcie, przez przypadek mu wyrzucę trzy, o, dwa koksy wyrzucę przez przypadek. O, dobra, dobra. Dobra, jem sobie też koksa. <laughs> To jeszcze mu zwalę. Czyli mu kradnę wszystko. Dobra, myślę, że patrzcie, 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 co tu się dzieje z tym ziomeczkiem, nie? Bum, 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 bum.
A jestem żałosny w PvP, tak szczerze.
Nie jesteś żałosny, jesteś kurde dobry, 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 dobrze ci idzie, stary. Już mi tylko dwa koksy zostały, jest lipa i set pada już, set pada, dobra, powinien mieć koksa. O, padła mi bania, nie będę uciekał jak pipka, dobra, jem sobie koksa, nie! Dobra, dobra, czas uciekać, czas uciekać, czas uciekać.
Bania!
<laughs> Patrzcie, czekajcie, czekajcie, patrzcie, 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 ja tutaj teraz... O nie, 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 nie. O, dobra, taki był mój plan, dobrze wyszło, dobrze wyszło, zobaczmy teraz.
Gdzie jest ten chuj?
O, wyzywa mnie, no nie. <laughs> Dobra, patrzcie, sypłem.
Jest! Piotrek Szef to jest admin, rozumiem, nie?
O, plan został wykonany, dlatego przyszedł czas, żeby się ujawnić. Dzięki wielkie, super <laughs> pierwszy dzień na serwerze. No i za elegancko, słuchajcie, tutaj damy jeszcze koledze ogromny pakiecik wielkanocny za to, że musiał sobie najeść się stresu.
18 jajek! Co jest?
Fajnie, ja lubię być taki dobry, ja lubię.
Zaraz spawna z tym.
Następnie kolega postanowił otworzyć 3 jajka na streamie, a resztę wystawić na rynku.
Dobra, otwieramy 3 jaja od Pitera. Pierwsze. 32 serca.
Okej, serduszka mu wypadły, no na początek gry, na pierwszy dzień na pewno mu się przyda, tak?
Więcej nie mogę. Dobra, otwieramy kolejne. Turbotrapy 16. Dobra, to wiem co to. I 15 koła.
I czek. Uuu, trochę nie udało.
No dobra.
Nawet jest okej, no.
Spoczy. Ciulek, jeszcze dwa.
Oho! Hazard! A na hełm.
Anarchiczny hełm dwójka, spoko.
To dużo warte akurat i spodnie mniej.
Spodnie. Też spoko.
Trochę, trochę słabiej.
Dobra.
Od ostatniego nagrania minęło kilka dni, ale teraz wracamy, bo znalazłem kolejną osobę. On ma 4 osoby na transmisji, włącznie ze mną. Dobra, ziomeczek ma Steve'ka, nie ma żadnej rangi. Co on tutaj ma? Sharpness 5 mieczyk. Co on ma w Ender Chestie? Zobaczmy. Słuchajcie, ma anarchiczny mieczyk, anarchiczne budki plus 2. Idealnie, idealnie, on się rozwija. Tak jak jego nazwa live'a, lifestyle, rozwijamy się. To jest jego chyba drugi live. Zrobimy śmieszną rzecz. Spróbuję tutaj tak zdropować koło niego anarchiczny mieczyk. O tutaj.
Dobra, zobaczymy, czy on to zauważy.
Ja sobie chyba w ogóle GVP kupię, bo tak szczerze bez rangi.
O, mówi, że kupi Gewipa? <laughs> Co?
Widzieliście to?
Ziomek złapał A na mieczyk, spojrzał do góry i lognął od razu.
Ej, ja się teraz nie wiem, czy ja się logować mam.
Nie, błagam, zaloguj się, stary, błagam. Ale na całe szczęście się zalogował i od razu poszedł na spawna, bo bał się, że jakiś anarchiczny ziomek zrzucił akurat miecz koło niego.
To autentycznie mi się ręce trzęsą. Nawet nie wiem czemu, przecież to nawet nie jest dużo jakoś pieniędzy, ale... Jezu, jakiego ja mam farta na tym serwerze. Ale jak tam dedną anarchiczny, to ja tam stamtąd nawet tam nie wracam, bo to znaczy, że tam mogą być wystakowani ludzie.
Mądrze, mądrze tutaj analizuje ziomek.
1, 10,5, ale ja mam 20%. Dobra, wystawię 10 500.
Dobra, zastanawiałem się, czy by mu nadać jakiś klucz na przykład teraz, czy coś, ale nie, bo on wtedy się na pewno skapnie, że to jestem ja. Trochę inaczej trzeba do tego podejść, tak myślę. Ej, dobra, gościu napisał tak, ten miecz to Piter, to był pewnie Piter. A ten mu odpowiedział, że nie, że to nie jestem ja, bo ten miecz miał 20% i że na pewno to nie mogłem być ja. Kurde, no naprawdę już po tym podejrzewają? Nie, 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 nie. Trzeba jeszcze się poukrywać. Też chciałem temu ziomeczkowi dać donate'a, ale nie ma żadnych donate'ów tutaj, niestety, więc muszę sobie inaczej poradzić.
Znaczy, ja zobaczę, czy jest Piter na serwerze w sumie. Nie ma chyba takiego, albo on na Vanishu to w sumie wtedy nie pokazuje.
Dokładnie tak. Tam to działało, zadziałało, więc zrobimy coś podobnego. Upozorujemy bardzo dobrego shulkera, nie? O, wchodzi na mój kanał. <laughs> Czekajcie. Czekajcie. Nie subskrybuje?
Aha, bo on na drugim kanale takie rzeczy robi, dobra, czekaj.
No właśnie, na drugim kanale, którego nie subskrybujesz. I widzowie, wy też nie subskrybujecie. 70 parę procent z was, co ogląda filmy, nie subskrybuje, więc proszę to naprawić. A wtedy macie szansę na wygranie pakietu bogacza, jeśli napiszecie swój nick w komentarzu, więc naprawcie to.
Nie to, że ten miecz miał procenty. Moim zdaniem ktoś trapował i mają mega jakiegoś farta. Tak coś sądzę, wiecie.
Jestem oczyszczony z zarzutów, nie? Oficjalnie jestem oczyszczony z zarzutów, tak myślę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nasz kolega jest teraz na spawnie na CH1 obecnie, a ja tutaj mam przygotowane, słuchajcie, shulker. Znaczy, jeszcze nie przygotowany, ale już wam pokazuję, co w nim będzie. To musi być taki legitny shulker, wiecie, że niby o, że ktoś sobie zostawił shulkera na mapie, nie? Dlatego włożyłem tam kilka droższych itemów, takich jak anarchiczny kilof, pet pędzi wiatr, parę zmianek oraz kluczy do skrzynki AFK, a resztę shulkera zapełniłem legitnie wyglądającymi, mniej wartościowymi przedmiotami, takimi jak cobblestone, potki czy rozwalone kowadło. Dodatkowo też nazwałem go, aby wyglądał jeszcze bardziej legitnie. Dobra, on sobie tutaj idzie. Idzie na górę tej platformy, dobra. Kurde, gdzie on tutaj dojdzie? O, tutaj tego shulkera postawię, patrzcie. Błagam, niech on to zobaczy, on musi to zobaczyć, to będzie tak dobre. Dobra.
Nie, nie zobaczył shulkera, proszę cię, odwróć się, błagam. Nie, patrzy się w dół, stary.
Dobra, robię wam ankietę szybko.
On teraz ankietę robi, koło niego jest taki shulker. No wyrzucę tu stack dirta może, żeby ten... Żeby zwróciło na niego uwagę, żeby to zwróciło uwagę mu. To jest nie wiem ile, z 50 tysięcy w tym shulkerze? W itemach? O, wraca, wraca, zobaczy, proszę, zobaczył, zobaczył. Mamy to.
O, czy ja tego nie widziałem, naprawdę? Nie chce mi się, nie chce mi się.
<laughs> Od razu się wylogował. On się boi.
Powiedzcie mi, że to jest żart jakiś.
To jest gracz anarchii, wiecie. Safe gracz.
No cóż to jest żart? Anarchiczny kill-off, pet, 16 kluczy jakiś, 9 wzmianek, 26 kobłębów. No nie mogę. Ej, ja nie wchodzę dzisiaj na serwer, ja nie wchodzę dzisiaj na serwer.
Wchodzisz! Teraz wchodź!
Lepsze ity.
Wchodź! Kolega nie mógł uwierzyć w to, co się właśnie stało i rozkminiał z czatem, jak ten shulker się tu w ogóle znalazł. Ale po kilku minutach znowu wbił na serwer.
To trzeba na RTP iść, Jezu. Przecież jakby mi tam, jak ja na RTP kogoś spotkam, to przecież nie, to się zabije chyba.
Nie może zobaczyć, co jest w shulkerze i zamiast się tepnąć na RTP, chłop chce zobaczyć na rynku, bo się boi, <laughs> że go ktoś zabije. No ale w końcu zebrał siły i zdecydował się iść na RTP.
To jest.
Patrzcie, szybko bierze, skopuje i szybko idzie na spawna. Save player, tak? Save.
Proszę, idź na spawna, proszę, proszę, proszę.
Keep it safe, guys.
Dobra, let's go. Pędzi wiatr jest. 18K. Tutaj kolejny, dobra, to wystawię za A co on robi w ogóle? Nie, to ja nie chcę tego peta.
Co? Pogardził? O, ty gnoju. I wystawia wszystko, wszystko wystawia. A możesz coś sobie zatrzymać, kolego?
Ej, otwierać te klucze?
Ale jak zobaczycie, trochę się co do niego myliłem.
Ej, wiecie co? Ja wam chyba zrobię po prostu konkurs o te klucze.
O.
Tak szczerze. I tak mam już takiego farta, że zrobię wam konkurs o 10 kluczy będziecie mieli.
Konkurs robię dla swoich 5 widzów. O 10 kluczy. Ej, mega fajnie, fajnie z jego strony. Z tego, co słyszałem, jeszcze nie jestem podejrzany. Teraz muszę wymyślić kolejny sposób. Dobra, słuchajcie, może ChatGPT nam pomoże tutaj strollować. Zobaczmy, jak ChatGPT tutaj. Dobra, szybki skrót, bo jakimś cudem wyłączył mi się mikrofon na ponad 20 minut. ChatGPT nie wymyślił mi żadnego ciekawego pomysłu, więc po prostu go pominąłem i stwierdziłem, że założę nowe konto na YouTubie, żeby pogadać z tym ziomeczkiem jako widz. Potem, jako właśnie ten widz, próbowałem go przekonać, że ten shulker, którego znalazł na platformie, był tam już wcześniej postawiony. A on oczywiście zaczął się bronić i próbował mi udowodnić, że ma rację.
Wchodziłeś od innej... Nie, nie, wchodziłem od tej dziury, patrz, mogę ci to udowodnić, że wchodziłem od tej dziury. Wchodziłem tutaj, tu jest ten kamień, zwróć uwagę na tego stone'a. Tu patrz, widzisz, tu jest ten stone, tu jest tutaj, ten, widzisz, tu jest ten shulker, tu jest ten stone, tu jest ten stone. Ja tutaj tędy przyszedłem i tu się shulker pojawił. Magicznie się tu shulker pojawił. I ty mi jeszcze nie chcesz mi powiedzieć, że to nie jest żaden, nie, że to przypadek jeszcze, nie? Przypadek.
W końcu chyba udało mi się go przekonać, chociaż dalej nie był pewien, czy zrobił to gracz, czy może jakiś admin.
No i zobacz teraz tego kobla, gdzie jest shulker, nie mogłeś widzieć tego shulkera, on tam musiał być. No tutaj, tutaj jest ten shulker. Tu go nie ma.
Możliwe, że jedną kratkę nie zobaczyłem, jednej kratki, ale dobra, macie rację, no musiał być ten shulker, ale i tak pomyślcie, no uważacie, że to na pewno gracz zostawił? Anarchiczny kilof nieruszony, P wiatr, 9 zmianek, 16 kluczy, nawet jeżeli to tam było wcześniej, nie wierzę w to, że to zostawił gracz, jestem prawie na 100% pewny, że zostawił to admin.
Później chciałem powtórzyć akcję z tym shulkerem, tylko tym razem z bardziej legitnymi itemami. A w międzyczasie ziomek zginął, bo spadł z góry i nie zrobił water skilla. No, zdarza się najlepszym.
Ja pierdzielę, jestem głupi. Dobra, nie miałem nic ważnego przy sobie, to tam.
Więc odpaliłem rynek, szukałem różnych shulkerów i w końcu znalazłem idealny, wypchany diamentowymi itemami z Prot 4. I słuchajcie tego, akurat wtedy ten kolega mówi, że już kończy live'a i zaczął się powoli żegnać.
Dobra, wiecie co? Ja chyba tutaj już kończę live'a.
No to wtedy momentalnie wrzuciłem mu tego shulkera do ekwipunku
I naprawdę, no to, co dzisiaj się wydarzyło, to wciąż będzie dla mnie tajemnicą i dzięki naprawdę wszystkim, że wbiliście.
i udało się. Zainteresowałem go na tyle, że jednak nie kończył transmisji, tylko zaczął rozkminiać, co się właśnie odwaliło.
Nie, no. Przecież... Co? Widzisz to, Knotfix? To się pojawiło w moim ekwipunku. No widzisz, pojawiło się. No magia. Co tam jest? No już idę zobaczyć. No oczywiście, że idę, ale pokazuje mi, że jakieś diaksowe części są.
Potem stwierdziłem, że puszczam hamulce i nadałem mu pakiet GVIP.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co tu się dzieje? No, ej, ja wam przysięgam, ja wam przysięgam. Nic nie zrobiłem. Co tu się dzieje?
I podsycałem go jako jego widz, że ej, ktoś ci nadał chyba pakiet GVIP, bo dostałeś klucze.
Nie wiem. No patrz, najpierw magiczny miecz, potem shulker z kilofem petem, teraz jakiś kolejny shulker się w moim ekwipunku pojawił. No nie są z Givipa. Patrz, bo z Givipa jest jeden epicki, jeden rzadki.
No i przez to wszystko miał mega duży mętlik w głowie, ale w końcu sprawdził, czy ma tego GVIPa.
Ja mam Givipa. Ja mam Givipa. Za darmo Giwip. Nie wiem, ja wam przysięgam, że to nie jest żadna ustawka. Przecież wy mnie oglądacie, kiedy ja miałem sobie coś kupić niby. Dobra, otwieram to. To jakiś syf wypadnie. To wiedziałem. Kurde, bo ja się zastanawiam, czy ktoś mi z was kupił, bo nie wiem, no jakby to był sam Giewip, to jeszcze może ktoś przez przypadek coś, ale może ktoś ma podobny nick do mnie, ale jeszcze te szalkery się cały czas pojawiające, no nie ma nikogo takiego.
No a na sam koniec dorzuciłem jeszcze pakiet bogacza.
No patrz. Nie. Nie chce mi się. No co jest znowu? Co to jest? Co to jest? Ej, widzisz? Widzisz? Wy to widzicie, wy to widzicie. Ktoś ci kupuje. No na pewno specjalnie by mi ktoś kupował rzeczy. Mi się łapy trzęsą. Ja to otwieram, stary, bez animacji. Nie obchodzi mnie to. Ty, ja to wszystko otwieram. Wybombione. To też otwieram. Elytra! Elytra!
Co?
Elytra.
Ej, dobra, to jest akurat mega rzadkie, nie? To jest akurat mega rzadkie.
Dobra, nie wiem. Ja otwieram 5 naraz.
A wy mówicie, że nie da się elytry z anarchicznej. Widzowie.
Uuu, trochę lipa. Ale i tak już mu się ta elytra to już mu się zwróciło.
Autentycznie, ja kończę chyba z YouTube'em. Ja chyba tego nie chcę, bo ja się czuję źle z takimi rzeczami. Bo ja nie wiem, co tu się dzieje.
Co?
Ja cały czas się jąkam, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ale słodziak, Boże, on nawet tego nie chce, bo się mówi, że się źle czuje z tym, co? No i stwierdziłem, że to już chyba odpowiedni moment, żeby mu się ujawnić. Dobra, tepam, tepam ziomeczka. Ja pierdzielę, Piter, kocham cię. Jo, patrz, jaki słodziak to jest, ale fajnie, fajnie, tak właśnie trzeba robić. Tak właśnie trzeba robić. Łapy mi się trzęsą, nie wiem, co mam powiedzieć, kocham cię. Jaki fajny gość, serio, ale ekstra. Fajnie, że to takiej osoby trafił ten prezencik. Subskrybujcie i komentarz z nickiem, jeśli chcecie mieć pakiet bogacza, bo bardzo dużo osób tego nie robi. Elo.